Hello, hello, hello! Witajcie moje gwiezdne przyjaciółki. Witam Was bardzo ciepło i serdecznie w kolejnym czytaniu na kanale Gwiazda Tarot dla Kobiet. Moje kochane, dzisiaj sobie zrobimy czytanko Wybierz kartę i będzie to czytanie na to, czy warto dalej trwać w tej relacji lub w zainteresowaniu tą osobą. To jest czytanie tylko dla dziewczyn, które w tej chwili mają wątpliwości, w których jeżeli w waszych relacjach dziewczyny dzieje się źle, jeżeli koleś cały czas coś odwala, to moje drogie, może czas właśnie teraz zastanowić się, czy warto. Czy w ogóle warto trwać w tej relacji? Czy to jest sens? Czy też trwać przy tym człowieku? Nie? Zobaczymy sobie. Oczywiście czytanie jest bezterminowe, jak większość czytań na moim kanale, czyli wtedy, moje drogie, kiedy trafiacie na ten film, wtedy on nabiera dla Was sensu. No, tak to jest. Tutaj zostawiam Wam też playlistę innych filmów o miłości, które też są w większości bezterminowe, więc zachęcam Was, jak Wam się tam nudzi, jak malujecie paznokcie albo obieracie ziemnioki, to moje drogie, po prostu sobie możecie słuchać w tle, tak? <laughs> Dobra, zobaczmy, jakie karty są dzisiaj brane pod uwagę. Jakie karty chcą z Wami dzisiaj troszeczkę podziałać. Zobaczmy sobie. Karta numer 1, karta numer 2 i karta numer 3. Która roślinka, który kolor, który kamień dzisiaj najbardziej do Was, moje drogie, przemawia? Zastanówcie się i zaraz sobie zaczniemy czytanko. Zaczniemy sobie czytanie oczywiście od karty numer 1. Więc dobra, moje drogie, zobaczmy sobie, czy trwać dalej przy tej relacji, w tej relacji, przy tym człowieku, czy dalej się w jakiś sposób tego człowieka trzymać. Zobaczmy.
Co będzie dla ciebie, moja kochana, lepsze? Co będzie dla ciebie lepsze? Czy trwać przy tej osobie, czy też otworzyć się na coś nowego? O, dziewczyny, słuchajcie, ewidentnie, jeżeli wybrałyście tę kartę, to ja bym na waszym miejscu zabierała grabki, łopatkę, wiaderko i uciekała. Zobaczcie, jakie karty pokazały się w momencie, jeżeli zostaniecie przy tej relacji. Przede wszystkim mamy tutaj kartę diabła, czyli związek od razu pokazuje się jako coś, co nie jest dobre, co was nie ubogaca, co nie daje wam tak naprawdę szczęścia. To może być energia kogoś. Być może jesteście z kimś, kto jest od czegoś uzależniony. To nie musi być od razu, wiecie, ćpanie, ale to mogą być różne inne rzeczy. Nawet mogą być uzależnienia takie, wiecie, pod tytułem, nie wiem, oglądanie filmów pomarańczowych. Albo na przykład może być to zazdrość, może być to zaborczość nałogowa lub jakieś inne rzeczy, które są mocno toksyczne dla was. Pokazuje się też informacja o tym, że powinnyście jak najszybciej odciąć się od tej osoby, ponieważ ona do waszego życia wprowadza masę bałaganu, trzeba coś wyciąć, trzeba coś odciąć, trzeba się czegoś pozbyć po to, żeby móc żyć normalnie. I mam też wrażenie, że rzucacie się trochę w te relacje, tak wiecie, pod wpływem impulsu, nie zastanawiając się za bardzo, czy przy tym rzucaniu się w te relacje, no, na przykład sobie czegoś nie zrobicie, tak? Bo tu, jak widzicie, jakieś wąże, jakieś kolczaki, a wy po prostu hura, tak? Tak jakby zaczynało się robić troszeczkę niefajnie, mało komfortowo, powiedziałabym, nawet niebezpiecznie. Co, jeżeli zrezygnujecie z tej relacji? Proszę bardzo. Mamy kartę nowego związku. Mamy kartę związku, który będzie związkiem zrównoważonym, takim, w którym jest zachowana równowaga dawania i przyjmowania. Jest też moje drogie, wspólne planowanie przyszłości. Jest bezpieczeństwo, jest poczucie szczęścia, jest ciepło, jest ta rodzina. Nieważne, czy chcecie mieć rodzinę właśnie pod tytułem mąż, dzieci, czy chcecie mieć fajny, fajny, dobry układ. Więc tutaj, moje kochane, jeżeli wybrałyście tę grupę, zostawcie w komentarzu: jestem gwiazdką i uciekam, ok? <laughs> Dobra. Zobaczmy sobie w takim razie na grupkę numer 2. Jeżeli wybrałyście grupę numer 2, co będzie dla Was w tej chwili lepsze, moje kochane gwiazdulinki? Co będzie dla Was lepsze? Czy trwać w tej relacji, czy uciekać? Zobaczmy. Co będzie lepsze? Zostać przy tym człowieku, czy otworzyć się na coś nowego? Zostać, czy otworzyć się? Zostać, czy otworzyć się? Moje drogie, mam dziwne wrażenie, że część z Was zastanawia się dlatego, że w wasze życie wkroczył mężczyzna. Być może jest to mężczyzna z trygonu ziemskiego, byk, panna, koziorożec, albo ktoś o charakterze tego trygonu lub z ascendentem w tych znakach. Jest to ktoś, kto najprawdopodobniej jest osobą nową w waszym życiu, albo jest człowiekiem pełnym entuzjazmu, może trochę niefrasobliwym momentami, ale niestety mamy tutaj kartę, która oznacza pewien rodzaj zaciemnienia. Nie wszystko jest widoczne, nie wszystko jest takie, jakie się wydaje. Jest tutaj bardzo dużo domysłów, błądzenia i w perspektywie może się okazać, że popełniliśmy jakąś głupotkę z powodu niezauważenia czegoś. Natomiast co mamy po stronie, żeby zostać w tej relacji? Bardzo fajne karty tak naprawdę. Tutaj nam ewidentnie energie podpowiadają, że lepiej byłoby, gdybyście w tej relacji zostały. Dlatego, że ta relacja może się rozwijać. Tutaj mamy kartę gwiazdy.
która jest kartą nadziei, wiary, ale też spełnionych życzeń, jest też takim dobrym znakiem. Mamy kartę kapłana, który może oznaczać, że na przykład wasz związek już jest zalegalizowany z tą osobą, albo myślicie o legalizacji tej relacji. A ponadto mamy też informację o tym, że tutaj w związku z tą relacją też jest możliwość otwarcia się na jakieś nowe formy tworzenia materii, zarabiania pieniędzy. Czyli akurat przy tej grupie karty mówią, jeszcze się zastanów, bo tutaj może coś z tego fajnego być, albo może być przyjaźń, tak? Może być tutaj przyjaźń. Ten facet wcale nie jest taki zły. Dobrze. Jeżeli dotrwałaś do tego momentu, zostaw w komentarzu jestem gwiazdką, bo jesteś. I polećmy sobie do grupki numer 3 i zobaczmy. Jeżeli wybrałaś grupę numer 3, jeżeli wybrałaś grupę numer 3, to co zrobić tutaj? Trwać przy tym człowieku, czy odejść w coś innego, w coś nowego? Oj, oj, oj. Jak same moje kochane widzicie już po kartach, ewidentnie energia mówi tutaj uciekaj, dlatego że ta relacja już od dłuższego czasu jest relacją, która nie przynosi ci żadnej satysfakcji. To jest zwycięstwo, które jest okupione łzami, jakimiś być może ostrymi sytuacjami. Trwasz przy tym człowieku, bo jesteś uparta, bo jesteś zawzięta, ale w taki, powiedziałabym, nieco głupi sposób. I wydaje mi się, że częściej właśnie płaczesz. Częściej jesteś rozczarowana. Miało być tak fajnie, miały być wywiady, miały być czerwone dywany, miało być patrzenie sobie w oczy, a jest jak jest i ty to widzisz. I ty to widzisz. Więc jeżeli jesteś w takiej relacji i ona jest relacją, która już jakiś czas trwa, albo starasz się o kogoś, to no, kto gdzieś tam się pojawił i masz co do niego romantyczne emocje, no to tutaj nie za bardzo mi to się pokazuje. Jeżeli chodzi o karty, które mówią uciekaj, myślę, że w Twoim życiu może się niebawem pojawić, jeżeli odejdziesz od tej relacji, może nawet w ciągu 9 najbliższych tygodni, może się pojawić ktoś, kto będzie odpowiadał Tobie bardziej, kto będzie z Tobą bardziej styczny, z kim odnajdziesz szczęście, z kim odnajdziesz zadowolenie, a przynajmniej będzie Ci o wiele lepiej niż z tym tutaj cepem. I Ty jesteś pokazana w Królowej Mieczy, on jest pokazany w Rycerzu Mieczy. Więc myślę, że będziecie mieli ze sobą wiele wspólnego. Więc porównując, moje kochane, tę grupkę i to, co jest tutaj na tych kartach, jeżeli nie chcecie być takie rozmazane, tylko chcecie być szczęśliwe, to też zabierajcie grabkę, łopatkę i wiaderek i chodu dziewczyny. Oczywiście zawsze mówię w tych czytaniach ogólnych, że są to czytania ogólne. Jeżeli chcecie zadać pytanie dotyczące konkretnie waszej relacji, to zapraszam na audycję z tarotem na żywo około 20:30 każdego dnia. Życzę Wam wszystkiego pięknego i za chwilę się zobaczymy, pewnie jeszcze w krótkiej jednej nagrywce. Buziaczki ściskam, pa!